Witam wszystkich serdecznie w nowym filmiku. Tak jak mówiłem, dalej czekamy na nasz obiektyw. Tym razem wybraliśmy się do Bray. No i co? Jedziemy do Bray na wycieczkę. Zobaczymy, co się będzie działo. Zabieram Weronikę i teściową. Agnieszka została w domu, musi ponagrywać trochę filmików, także zostańcie z nami.
Like you can't get enough, reach up, push the feeling higher, and then you bring it back.
Sezon letni w Bray w pełni. Już idziemy. Sezon letni w Bray w pełni. My właśnie wybraliśmy się na spacerek. Pełno oczywiście atrakcji dla dzieci. Plaża jest tu dość kamienista, nie ma plaży w ogóle takiej piaszczystej, ale przyjechaliśmy zobaczyć, tak Weronika idzie.
O, jak
No to wskakuj. Także wybieramy się tam na samą górę. Jeżeli oczywiście Weronika nie odmówi posłuszeństwa i nie powie w połowie drogi, że już ma dość. Także co? Spacerujemy sobie. Jest dość fajna pogoda.
Once in a while, I can see your smile, and I know that it's on its way, and it feels so right. Back once again, and I don't know when we were here on our own at last, like I knew it then. When the
Nie doszliśmy niestety na samą górę. Weronika niestety nie dała rady. Może następnym razem, ale przeszliśmy dobre kilka kilometrów, także spacer na świeżym powietrzu, super. Przywitaj się z wszystkimi.
Dzień dobry.
Bray Head nie zostało więc zdobyte. Wracamy na dół. Ale tam jeszcze są jakieś atrakcje. Oczywiście nie obyłoby się bez placu zabaw, to znaczy placu zabaw, oczywiście atrakcji dla najmłodszych. Dmuchany zamek, Weronika nie odpuściła wujkowi. Oczywiście na dmuchanym zamku tutaj się dzieją różne, różne dziwne rzeczy, różne ekscesy. Dzieci tutaj wariują. I także Weronika tutaj poszła się trochę pobawić. A my za chwilę zbieramy się z Bray. Właśnie piękna pogoda, piękne słoneczko, bank holiday, poniedziałek. Także chilloutujemy się. Wracamy za chwilę do domu na jakiś obiad i później jeszcze udajemy się do centrum, bo mamy do załatwienia kilka rzeczy, także będzie jeszcze się działo.
I tak, kochani, ja właśnie skończyłem swój trening. Wróciliśmy z Bray. Doszedłem do wniosku, że nie będę odkładał tego do późnego popołudnia, tylko teraz wyskoczę. Zrobię to, co zawsze. Wrócę do domu, wykąpię się, odpocznę trochę. Mam jeszcze parę załatwień tam na mieście, także ja muszę wstąpić do Woody'ego, kupić. Spaliła nam się żarówka w lodówce, nie można podjadać w nocy. <laughs> Nie, żartuję. Spaliła się żarówka, muszę właśnie ją podjechać, kupić. Jest to taka jakaś mała, specjalna żarówka w Tesco, nie widziałem takich, więc muszę podjechać do Woody'ego. No i co? Ja powoli trochę chodem, trochę takim truchtem wracam do domu. Jesteśmy już w City Center, dokładnie na Henry Street. Wybieramy się właśnie do Arnoldsa po kilka rzeczy. Może być słabo słychać, nie wiem, nagrywam bez słuchawek, zapomniałem słuchawek. Mam nadzieję, że coś słyszycie. No i co? Mamy jeszcze parę spraw do załatwienia, także dzień jest długi i jeszcze mam nadzieję, że się zobaczymy.
Again, and I don't know when we were here on our own.
Kochani, żaróweczka już zakupiona, Philips, trochę droga, 5 euro za sztukę, także <laughs> nie spodziewałem się, że aż taka droga. Ale dobra, raz na 6 lat jak się zepsuje, to jeszcze to nie jest tragedia. Więc słuchajcie, robimy tutorial. Ja już sobie otworzyłem tu lodóweczkę. Tu jest 3 śrubki do odkręcenia. Najpierw musimy wyłączyć naszą lodówkę, odkręcić te 3 śrubki, ściągnąć osłonę, wykręcić starą żarówkę i wkręcimy zaraz nową. Także widzimy się.
And then you bring it back.
And then you bring it back.
Lodóweczka wymieniona, włączamy naszą lodóweczkę i pyk! Jest światełko. Także tak, kochani, robota zrobiona.
Operator browara w lodówce już znajdzie.
Tak, no teraz przynajmniej wiem, gdzie mój browar się znajduje, bo w środku nocy było ciężko. Musiałem latarkę taką małą używać i tam. Także co? Tym miłym akcentem, żarówką spaloną, kończymy tego vloga. I do następnego filmiku. Bye!